Szanowni Państwo, tą deklarację złożyłem już blisko dwa lata temu, oczekując, że ci uchodźcy się u nas znajdą. I jakby czekam cały czas na tych uchodźców, natomiast te mieszkania puste nie mogły stać. Jedno z mieszkań zajęliśmy już w tej chwili repatriantami z Kazachstanu, Polakami. Jedno z mieszkań prawdopodobnie obsadzimy rodziną z Ukrainy, z zarzewia wojny. To jest również polska rodzina, ale oczywiście gmina nie pozostanie obojętna na los uchodźców. Uchodźców z Syrii, również z obszaru objętego nieprawdopodobną katastrofą humanitarną. Także uważam, że jedną rodzinę każda gmina polska powinna przyjąć, zagospodarować i zaopiekować się nią. My rozmawiamy z mieszkańcami. Oczywiście pierwsza reakcja była taka, bo brałem udział w lekcjach takiego wychowania obywatelskiego w liceum, gdzie rzeczywiście prawie osiemdziesiąt pięć procent młodzieży opowiedziała się od razu na nie. I obserwuję ewolucję postaw młodzieży, ponieważ oni te postawy również przenoszą do domu, to się rozlewa na rodziny. Wtedy, kiedy zainteresujemy ich bliżej losem uchodźców, pokażemy określone rodziny, które cierpią, które są okaleczone, które zostały pozbawione wszystkiego, dosłownie wszystkiego. Takie spotkanie mieliśmy całkiem niedawno w Noku, zorganizowane z inicjatywy jednego człowieka, pana doktora Przemysława Smolika, gdzie zrobił koncert dla sierot z Aleppo i kilkaset osób, które wypełniło salę, z tego koncertu i z tego spotkania wyszły zupełnie z innymi refleksjami niż na początku. Także uważam, że to jest kwestia edukacji. Natomiast oczywiście no nie można straszyć, nie można epatować tylko strachem i terrorem, bo to są ludzie, którzy przed terrorem uciekają przecież, tak? Szanowni Państwo, mam nadzieję, że i o to proszę panią premier, żeby zweryfikowała swoje stanowisko. Wszak nauka Kościoła mówi spragnionych napoić, nagich przyodziać, bezdomnych czy pozbawionych dachu nad głową przyjąć w dom. To są głębokie słowa, głęboka refleksja, która znajduje absolutnie swoje uzasadnienie również w nauce papieża Franciszka. Chciałbym, żebyśmy się w tym temacie nie dzielili jako społeczeństwo, tylko okazali ogromną empatię. Ja z zawodu jestem lekarzem weterynarii. Pochylam się nad każdym bezdomnym zwierzęciem. To co tych ludzi bezdomnych, bez dachu nad głową, z dziećmi okaleczonymi, osieroconymi mamy zostawić bez, bez wsparcia? Przecież to jest nieludzkie. Dlatego oczekuję, że nasz rząd zmieni stanowisko i pozwoli nam, samorządowcom, zająć się losem tych ludzi, a na pewno samorządowcy tych rodzin nie zostawią samych sobie.